Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, plany były ambitne, miałem wyjść na zewnątrz, zrobić nagranie w pięknym plenerze słonecznym przy słonecznej pogodzie, a skończyło się tak, jak Państwo widzą, że siedzę w swoim tradycyjnym miejscu, w tradycyjnym tle i jeszcze w dodatku się pali w kominku. Ale to nie dlatego, żeby podnieść atrakcyjność nagrania, no może troszkę, ale głównie dlatego, że jakieś załamanie pogody przeszło nad Biskupinem i mniej więcej takie samo załamanie nerwowe i pogodowe przeżywają wszyscy głosiciele powszechnej eliksryzacji. No, wymyśliłem sobie, proszę Państwa, taki ciężki synonim do tego, czego głośno nie można mówić, że sam mam z tym problem, ale Państwo na pewno wiecie, o co chodzi. W detalu i w poszczególnych zachowaniach zwolenników życiodajnego eliksiru chodzi o to, proszę Państwa, że frustracja w ich misji edukacyjnej, jaką sobie założyli, bo musicie Państwo pamiętać, że to są ludzie znacznie mądrzejsi od nas, że to są ludzie, którzy wiedzą wszyscy, wszystko, którzy posiedli tajemnicę życia. Na przykład ich ulubionym zajęciem jest mówienie to, że jeśli się zażyje dwie dawki eliksiru, no to już nie ma mowy o tym, żeby trafić do szpitala. I to mówią ludzie, którzy rzekomo mają wykształcenie medyczne i mało tego, ludzie, którzy chlubią się tytułami profesorskimi w tej dziedzinie. No i nagle się okazuje, że ciemny lud, i to w liczbie ponad pięćdziesiąt procent, ma w najgłębszym poważaniu te wszystkie złote myśli, chociażby dlatego, że co tydzień zmieniają się warunki podawania tych życiodajnych eliksirów. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, nie tylko podawania, ale i przechowywania. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie taki moment, kiedy była pierwsza dostawa eliksiru na F albo na P, w zależności od czy mówimy, czy piszemy. No to wtedy mieliśmy przecież konwoje policyjne, które, proszę Państwa, holowały izotermę zdolną przechowywać ten życiodajny eliksir do iluś tam dziesięciu minus stopni. No bodajże tydzień temu okazało się, że można już wsadzić to do lodówki, co najmniej osiem dni sobie spokojnie to może leżeć, nic się temu nie stanie. Tak, to wszystko jest profesjonalnie, naukowo przygotowane pod bieżące potrzeby polityczne i logistyczne. No i gdy cała ta, cały ten autorytet tych wszystkich fachowców, tych wszystkich ekspertów rozbija się o ścianę ciemnogrodu, a ludzie coraz częściej zaczynają się śmiać, a nie bać tego, co się wokół nas dzieje, no bo ciężko zachować powagę, kiedy z dnia na dzień zmieniają się jakieś uwarunkowania, zmieniają się Zmienia się ta pseudometodologia walki z pseudozagrożeniem, no to ci ludzie mają przygniecione ego do tego stopnia, że sięgają po argumenty, no nawet nie z najniższej półki, ale już poniżej wszelkich półek. I stąd mamy całą listę, proszę Państwa, argumentacji, o której dzisiaj napisano na portalu Kontrowersje kropka net, czyli reducatio ad Hitlerum, czy argumentum ad Hitlerum. Mówi się o tym, że ci, którzy nie przyjmują eliksiru życia, to są pasożyty, proszę Państwa. No, znamy to z historii, kto roznosił tyfus, kto był karoluchami. Mówi się o tym, że ci, którzy nie przyjmą życiodajnych eliksirów, powinni być wyrzucani z pracy, tak jak wyrzuca się z autobusu śmierdzących pasażerów. Takie porównanie przyszło Gutowi do głowy. Swoją drogą nie wiem skąd, jeździłem sporo miejskimi autobusami i, i kolejami, i autobusami pozamiejskimi i tak sobie myślę, że jakby chciano wyrzucić wszystkich śmierdzących pasażerów, no to dochody tych wszystkich państwowych przewoźników spadłyby co najmniej o jedną trzecią, jeśli nie więcej. Ale jak się dostaje po tyłku, jeśli ambicja cierpi, jeśli się dowiaduje każdego dnia, czy czyta w internecie, jak bardzo ludzie się śmieją z tych wszystkich wielkich nazwisk i tytułów profesorskich, którzy, które opowiadają niesamowite bzdury, z taką naczelną bzdurą, że zaeliksirowanie zapobiega zakażeniu i to zarówno emisji zakażenia, jak i e, możliwości zakażenia. To jest oczywista bzdura, proszę Państwa, to jest wiedza na poziomie szkoły podstawowej. Eliksiryzacja zapobiega, w żadnym stopniu nie zapobiega zakażeniom w jedną czy w drugą stronę. Eliksiryzacja to jest nic innego jak proces przygotowania organizmu do prawdziwej infekcji, czyli wspomaganie układu immunologicznego, czy nauczenie układu immunologicznego radzenia sobie z właściwą infekcją. Co więcej, normalne eliksiry dotąd, nie życiodajne, ale właśnie takie, które miały tego organizmu uczyć, to jest nic innego, proszę Państwa, jak kontrolowane zakażenie organizmu, a nie możliwość uniknięcia zakażenia. No ale ci ludzie dla pieniędzy i dla sławy zrobią wszystko, a ponieważ popadają w tak skrajną frustrację wywołaną no, brakiem szacunku dla ich głupot, które wypowiadają, no to sięgają po coraz niższe argumenty. Dlatego, proszę Państwa, absolutnie nie należy się tych bzdur bać. My nie żyjemy w czasach balcerowiczowskich, kiedy się mówiło, że na twoje miejsce przyjdzie dziesięciu, jak nie będziesz pracował za kuroniówkę i jak to się błędnie oczywiście, ale anegdotycznie już wtedy mawiało, za najniższą średnią krajową. Teraz, proszę Państwa, otwierające się restauracje, otwierające się te wszystkie Małe knajpki, małe bary, czyli najszerzej pojęta gastronomia, ma jeden problem i to jest problem z pracownikami, którzy po pierwsze odeszli, po drugie szukają sobie alternatywnego zajęcia, ponieważ wiedzą, że w tej branży no, za tydzień czy za dwa może się wszystko wywrócić do góry nogami. To samo jest, proszę Państwa, z przysłowiowymi kasjerkami w Biedronce czy w Lidlu. To już nie jest tak, że tam się ustawiają kolejki. Przeciwnie, tam trzeba seriami wypuszczać ogłoszenia, aby ktokolwiek do tej pracy poszedł. Jeśli chodzi o sferę budżetową, zgoda w pewnych obszarach, tak jak, nie wiem, pracownicy urzędu gminy, być może jakieś służby mundurowe, chociaż też nie do końca, to tam jeszcze można wywrzeć jakąś presję na zasadzie nie weźmiesz eliksiru, to pożegnasz się z pracą. Ale proszę Państwa, w takich zawodach jak pielęgniarka, lekarz, żeby było zabawniej, nauczyciel, straszenie zwolnieniem z pracy wiąże się, proszę Państwa, z tym, że znalezienie kogoś na to miejsce to już, tak jak mówię, nie są czasy balcerowiczowskie, ale odwrotnie. Dlatego, proszę Państwa, to ciągle jest ta sama ponura i prymitywna gra. Gra psychologiczna. Absolutnie nie bierzcie sobie tego do serca, nie bierzcie sobie tego za poważne argumenty. Nie ma takiej możliwości prawnej w tej chwili, aby ktokolwiek Was zwolnił z pracy, jeśli nie przyjmiecie, uwaga, ciągle dobrowolnego eliksiru przeciwko e, chorobie, uwaga, która ciągle nie jest wpisana na listę chorób zakaźnych w Polsce, zresztą w wielu krajach również. Także, proszę Państwa, to, że jeden czy drugi Gut wygłupia się z coraz głupszymi, no wygłupia się z coraz głupszymi, trochę masło maślane, ale no to z nimi tak jest. Także nawet nie będę się z tego masła maślanego wycofywał. Wygłupia się z coraz głupszymi wypowiedziami w różnych mediach, to tylko i wyłącznie, proszę Państwa, dlatego, że cierpi jego ego i że konkurencja w produkowaniu głupot jest tak wielka, że trzeba produkować największą głupotę, aby się przebić. Naszym zadaniem jest jedno. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Będą krzyczeć, bo przegrywają, będą się drzeć, będą wyzywać, będą szczuć, będą sięgać po coraz niższe argumenty, będą w końcu straszyć, z bardzo dużym cudzysłowiem, nie mając ku temu żadnych podstaw prawnych, ponieważ dostają po głowie każdego dnia i, i coraz mocniej, mocniej. No i zbliża się finał całej tej propagandowej, statystycznej gry, kiedy się rzeczywiście okaże, że te wszystkie badania mówiące, że ponad osiemdziesiąt, no ponad osiemdziesiąt chyba nie, ale pod osiemdziesiąt procent Polaków chciało się wyeliksirować. O, wyszło. A okazuje się, że będzie to poniżej pięćdziesięciu procent, a w tych statystykach jeszcze jest taki bajzel, o którym jeszcze będę Państwu mówił w kolejnych odcinkach i postaram się to też szerzej opisać na portalu kontrowersje kropka net, że jeszcze nie jedna afera i aferka w związku z pompowaniem statystyk dotyczących eliksirów wyjdzie. Możecie być Państwo co do tego przekonani. Póki co, proszę Państwa, no naprawdę nie bierzcie sobie ani do głowy, ani do serca tych bzdur, które czytacie w rozmaitych wywiadach, bo to, co było mówione tydzień temu, już nie pamiętacie, a to, co mówi w tej chwili Gut, inny Simon czy, czy inne Dworczyki, za tydzień również nie będzie aktualne. Miotają się, ponieważ dostają po tyłku, ponieważ cierpi ich pseudonaukowe i pseudo eksperckie ego. To wszystko, proszę Państwa. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.